Testamenty, proszę Państwa. No, najbardziej taki, o którym się mówi, to jest notarialny. Do notariusza i sporządzić testament. Owszem, można. Można, proszę Państwa, sporządzić testament też własnoręcznie. Teraz już każdy umie pisać i czytać. I nie jest to żadnym, że tak powiem, wydarzeniem. Z tym, że trzeba ten testament napisać w całości samemu. Nie to, że ktoś napisze, czy się napisze na komputerze, czy też na maszynie i się podpisze, ale trzeba własnoręcznie ten testament napisać, podpisać i opatrzyć datą. Brak tej daty nie jest powodem, który by mógł spowodować nieważność testamentu. Jednakże ta data musi być w jakiś sposób wynikać z tego testamentu, ponieważ każdy następny wyklucza ten poprzedni. Może być sytuacja, proszę Państwa, nawet w tym związku partnerskim, o którym przed chwilą mówiliśmy, że sobie te testamenty napiszą na siebie. Ale następnego dnia któryś z nich wpadnie na pomysł, właściwie to po co? Lepiej po co jej tam, czy tam jemu to zapisywać? Można to zapisać tam, czy bratu, czy siostrze, czy jakimś tam kuzynce. Czy w ogóle, no bo człowiek jest osobą ułomną, na złość zupełnie innej osobie. I ten testament sporządzony, proszę Państwa, później eliminuje ten testament wcześniejszy. I to bezwzględnie na to, w jaki został sporządzony formie, bo może być z 4 marca, czyli z wczoraj może być testament notarialny, a dzisiaj sobie wyrwę kartkę z kalendarza i napiszę, że własnoręcznie napiszę, że wszystko zapisuję tam, powiedzmy, nie żonie, tylko kochance, no i kochanka ma wszystko. Z wyłączeniem żony, także każdy ostatni testament, jeżeli jest ważny, eliminuje każdy poprzedni. Jeszcze jest jedna taka forma, jeśli chodzi o testamenty sporządzane na piśmie, rzadko w tej chwili już spotykana, ale kiedyś dość powszechna w stosunkach wiejskich. Testament sporządzony przed urzędnikiem gminy. Jest jeszcze coś takiego, ale muszę się Państwu przyznać szczerze, że Dawno, bardzo dawno takiego testamentu na oczy nie widziałem. Owszem, kiedyś w latach 70. czy 80. to one były dość powszechne. No, wystarczyło, że proszę Państwa, ten urzędnik z gminy przyszedł, sekretarz bądź kiedyś naczelnik, teraz wójt, sekretarz, no, prezydent miasta też można poprosić pana Jarosława Urbaniaka, żeby przed nim sporządzić testament. I było to o tyle, proszę Państwa, o tyle było to korzystne, to zwłaszcza w warunkach wiejskich, że ten rolnik nie musiał dużo tym piórem machać, wystarczyło, że się podpisał.
Myśmy się UTW to znaczy uczymy się trochę wolniej. Tak, także proszę tak to zrozumieć. Tak, już patrzę na tą osobę. Więc tak, panie mecenasie. Pytanie pierwsze, kto sporządza testament? Mąż czy żona, czy razem?
Każdy sporządza osobno, bo to jest mój testament. To pokutuje, to proszę Państwa pokutuje na terenie Wielkopolski, bo w prawie niemieckim był testament małżonków. I to, proszę Państwa, do dnia dzisiejszego odbija się czkawką, bo to gdzieś nie wiadomo jak i co przeszło z pokolenia na pokolenie. Tak jak niektórzy, i to bardzo młodzi ludzie, mówią, że idą do prezydium, a nie do urzędu miejskiego, tylko idą do prezydium. A na pytanie, co to jest to prezydium, to za cholerę nikt nie jest w stanie odpowiedzieć, co to jest to prezydium. Ale on idzie do prezydium. Nie ma testamentów wspólnych. I teraz jak to jest traktowane przez sądy?
A widzicie.
Jeżeli jest testament wspólny i umiera, dajmy na to mąż, bo to niestety najczęściej tak bywa.
Niestety. Żyjemy o 10 lat krócej.
Zdecydowanie, zdecydowanie. To mamy, a to jest, jeżeli jest wdowiec, to jest wyjątek potwierdzający regułę. Więc jeżeli umiera ten mąż i jest ten testament wspólny, to to jest traktowane jako testament męża, a żony testamentu już nie ma. No tak, no, każdy swoje.
Czyli dwa testamenty.
Dwie kartki papieru trzeba użyć do tego.
Pytanie drugie. Więc tak, rozumiemy, że no weźmy na moim przykładzie będzie łatwiej. Gdzie mam mieszkanie, no wołam kochaną żonę, proszę kochaną żonę, wieczorem zapalamy świecę i ona ma kartkę, ja kartkę i piszemy, prawda? Testament, datę, wszystko, godzina i tak dalej, przy świecy zapalonej, w dniu takim i takim piszemy testament. I teraz przykładowo, Załóżmy, że Józek się upił, czyli albo chory, coś tam, prawda, nie tak, ale nagrzebał tam ten testament, prawda, i tak dalej. No i teraz żona, kiedy już kojtnę, powie tak, ale tata był pijany, prawda, albo chory, albo coś tam, to to jest nieważne. Czy to tak, czy to prawda jest tak,
To znaczy zależy, komu byś zapisał.
że dzieci mogą kwestionować, bo mama powiedziała, że...
No tak, to znaczy kwestionować mogą, to każdy może kwestionować, ale co z tego? To trzeba wykazać, że w momencie, kiedy sporządzałeś testament, drogi rektorze, to byłeś chory, byłeś osobą chorą psychicznie, bądź jakieś inne zaburzenie psychiczne, nawet krótkotrwałe, wlazło na ciebie, które uniemożliwiało ci w sposób swobodny wyrażenie ostatniej woli.
Czyli alkoholizm nie wchodzi w rachubę.
Chyba że przewlekły.
W związku z tym to jest ciąg dalszy do pytania pani. Czy nie lepiej wobec tego w testamencie Józek pisze, że w testamencie moją połowę, tę część daje moją część daje żonie daje, nie ona ma całość.
Nie połowę. Nie, nie część. No nie, no.
Może tak być?
Nie część, nie ten, tylko cały mój majątek.
Przekazuję go.
Ja bym nie wymieniał co. Bo jeszcze może być taka sytuacja, że po sporządzeniu testamentu magnificencja wygra w totka dużą kasę i co wtedy? I nie będzie to ujęte.
Dalej mogę pytać? Gdzie ten testament schowamy? W bieliznę czy gdzie? Jest takie pytanie, wszystkie mam, ja się trzymam. Gdzie chowamy testament?
Ja bym Państwu radził tak, znaczy można to dać notariuszowi i notariusz to tam i już mają taki system, że to wkładają w ten system, ale jak ja bym napisał testament mojej ukochanej żonie, to ja bym jej to dał,
Z którą na Maltę jedzie?
bo mnie wzięła. To bym jej to dał, żeby ona to miała. To ona już wtedy będzie wiedziała, co z tym zrobić. Jeżeli jest to taki papier wartościowy, na którym zależy, to nie zgubi.
Pytanie ostatnie mam. Wstępny, wstępni i tak dalej. Jakoś to.
No, wstępni, wstępni. No, ci, którzy są wyżej ode mnie, rodzice, dziadkowie, pradziadkowie, to są wstępni, a wstępni to są dzieci, wnuki, prawnuki.